Cztery suplementy, na które być może tracisz swoje pieniądze. Rynek suplementów diety powiększa się z roku na rok. Jak wskazuje najnowszy raport P M R Market Experts, sprzedaż suplementów diety w Polsce w aptekach i poza nimi, to znaczy w sklepach, na stacjach benzynowych i wszystkich innych placówkach handlu detalicznego, włączając w to na przykład siłownie, wzrośnie w dwa tysiące dwudziestym roku o dwa przecinek sześć procent i osiągnie wartość prawie sześciu miliardów złotych w cenach detalicznych. Bardzo często sięgamy po suplementy bez większego namysłu, licząc na to, że przyniosą szereg korzyści zdrowotnych. Jest kilka bardzo popularnych i jednocześnie przecenianych suplementów diety, które warto pokrótce omówić. Witamina C. Zapotrzebowanie na witaminę C jest naprawdę relatywnie małe. Dorośli potrzebują zaledwie od siedemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu miligramów na dobę. Nieco więcej, bo około dwieście miligramów mogą potrzebować niektórzy sportowcy. Dla zobrazowania, żeby pokryć dzienne zalecane spożycie witaminy C, wystarczy zjeść jedno duże kiwi czy pół papryki w ciągu dnia. Nie ma aktualnie żadnych dowodów naukowych, aby spożywanie większych ilości było konieczne dla osób zdrowych. Regularne spożywanie dawek rzędu tysiąc miligramów nie wpływa na odporność, ale może skracać czas przeziębienia o około osiem procent, czyli w praktyce skraca ten czas o kilka godzin. Więc nie wydaje się to zbyt korzystnym rozwiązaniem. Witamina C nie leczy nowotworów, ani nie wpływa na ryzyko przeziębienia. Zamiast sięgać po suplement, warto zainwestować w dodatkowe porcje warzyw i owoców, które są bogactwem witamin, minerałów i innych cennych składników. Magnez. Według najnowszych danych, magnez jest najczęściej kupowanym suplementem przez Polaków. Czy słusznie? Dzienne zalecane spożycie na magnez dla kobiet to trzysta dwadzieścia miligramów, natomiast dla mężczyzn czterysta dwadzieścia miligramów. Te wartości są naprawdę banalnie proste do uzupełnienia. Jeśli jesz różnorodnie, to spełnienie dziennych norm nie powinno sprawiać problemu. Wystarczy kilka kromek pełnoziarnistego pieczywa, garść orzechów, duży banan i wspomniane wartości nabijają się same. Częstym argumentem za stosowaniem magnezu jest jego potencjalny wpływ w kontekście skurczów mięśni. Może cię zdziwię, ale niekoniecznie. W najnowszym przeglądzie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oceniono wpływ doustnej lub dożylnej suplementacji magnezu w walce z skurczami mięśni szkieletowych. Z przeglądu wynika, że doustna dawka wynosząca od stu miligramów do pięciuset dwudziestu miligramów magnezu dziennie lub dożylna dawka przez pięć kolejnych dni, składająca się z czterogodzinnych wlewów z zawartością czterysta osiemdziesięciu sześciu miligramów magnezu, w porównaniu z placebo nie zmniejszyła częstości ani intensywności idiopatycznych skurczów spoczynkowych. Autorzy doszli do wniosku, że jest mało prawdopodobne, aby suplementacja magnezu była skuteczna w przypadku skurczów mięśni szkieletowych przy dowolnej z zastosowanych dawek i dróg podania.
Znacznie częściej przyczyną tego problemu jest odwodnienie, niedostateczna podaż sodu lub zbyt ciężkie sesje treningowe i zazwyczaj warto najpierw skupić się na tych trzech punktach. Jeśli twoja dieta nie uwzględnia żadnych eliminacji, prewencyjna suplementacja magnezu zazwyczaj jest zupełnie niepotrzebna. B C A A. B C A A to trzy rozgałęzione aminokwasy: leucyna, izoleucyna i walina. Te same aminokwasy można znaleźć w ogólnie powszechnej żywności takiej jak mięso drobiowe, jaja czy nabiał. Jeśli spożywasz odpowiednią ilość białka wraz z dietą, suplementacja B C A A to prawdopodobnie strata pieniędzy. Jeśli zależy Ci tylko na maksymalizacji syntezy białek mięśniowych, to dużo lepszym wyborem jest suplementowanie wszystkimi egzogennymi aminokwasami, czy po prostu odżywka białkowa. B C A A może znaleźć swoje zastosowanie na diecie wegańskiej, lecz i w tym wypadku inne opcje wydają się korzystniejsze. Spalacze tłuszczu. Głównym i najważniejszym składnikiem każdego spalacza, który jest kluczem skutecznego działania, jest kofeina. Ponadto typowy spalacz posiada zazwyczaj kapsaicynę, synefrynę czy galusan epigallokatechiny. Co ważne, te substancje faktycznie mogą przynieść korzyść i zwiększyć dzienne wydatki energetyczne, w przybliżeniu o maksymalnie od stu do trzystu kilokalorii na dobę. W takim razie nasuwa się pytanie, gdzie leży problem? Przede wszystkim bardzo wysoka cena. Wystarczy, że wypijesz kawkę lub użyjesz kofeiny w postaci suplementu. Efekt będzie zbliżony, a twój portfel o wiele bardziej zadowolony. Co więcej, spalacze tłuszczu są bardzo często zanieczyszczone substancjami niedozwolonymi, takimi jak klenbuterol czy efedryna, co sprawia, że mogą być zagrożeniem dla zdrowia i życia człowieka. Podsumowanie. Stosowanie każdego z wymienionych czterech suplementów zazwyczaj kończy się stratą pieniędzy. Zanim sięgniemy po jakiś suplement, warto zastanowić się, w jakim celu chcemy go stosować i czy takie działanie jest potwierdzone w literaturze naukowej. Pamiętaj, że jeśli coś na ciebie działa, często jest to efekt placebo. Nie oznacza to, że taki wpływ ma ta konkretna substancja u każdego. Każdy z wymienionych dziś suplementów może mieć swoje zastosowanie w konkretnych, pojedynczych przypadkach. Jednak ewentualną suplementację zawsze warto uzgodnić ze specjalistą.